Witam serdecznie dzisiaj o poranku. Gdzie idziemy, czyli rynki światowe na rozstajach. To jest temat przewodni tego wpisu. Oczywiście na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków. Jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość, a tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel w edycji grudniowej, zachęcam do wysłania specjalnej wiadomości. Adres e-mail poniżej, a będziecie otrzymywać wiadomość z informacjami, jak modyfikuję mój portfel w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej następnego dnia, na indeksach giełdowych, na Forexie, na surowcach, na obligacjach, a nawet na Bitcoinie. I oczywiście informuję, że wszystkie wykresy, które zostały pobrane, by stworzyć ten wpis, pochodzą z dwóch platform X-Station pięć i z Bloomberga. Zapraszam, zachęcam i zaczynamy. Gdzie idziemy, czyli rynki światowe na rozstajach. Wczoraj poznaliśmy już ostateczne, najważniejsze wydarzenia w tym tygodniu, czyli decyzje europejskich banków centralnych w sprawie stóp procentowych. Poznaliśmy twarde dane makroekonomiczne ze Stanów Zjednoczonych i oczywiście dyskontujemy cały czas informacje z Fedu i dane o inflacji w Stanach Zjednoczonych. No i rynki muszą wybrać któryś kierunek. Prawdopodobnie i ważą się losy giełdy w końcówce tego roku, wszystkich innych rynków w końcówce tego roku i być może nawet na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ponieważ jeżeli wygra popyt na ryzyko, to tak zwany rajd Świętego Mikołaja, który trwa już od października, może przekształcić się w tak zwany efekt stycznia i oczywiście zwiastuje to podwyższoną aktywność, dużą zmienność i to, że nie będziemy się nudzić w końcówce grudnia. Mamy dzisiaj także wygasanie instrumentów pochodnych o grudniowym terminie zapadalności, dlatego też dzisiejsza sesja może być bardzo dziwna, zwłaszcza w końcówce. I rynek będzie się na to przygotowywał, ale oczywiście najważniejsze informacje są już za nami i o tych, o, o tych konsekwencjach informacji, które płynęły od banków centralnych i z danych makroekonomicznych, będziemy się teraz tym zajmować, bo nie, ponieważ no, rynek musi to przetrawić. Giełda i, i inwestorzy, którzy dokonują transakcji, w założeniu wiedzą wszystko, co jest dostępne oficjalnie na rynkach finansowych, więc oczywiście dyskontują także przyszłość i te scenariusze przyszłości będą teraz rozgrywane, będą budowane pozycje na następnych seriach instrumentów pochodnych. Dlatego też no, możemy być świadkami potężnych ruchów i dużych wahań. W pierwszej kolejności, na co moim zdaniem należy zwrócić uwagę, to na oczekiwania co do przyszłych stóp procentowych, bo one są kluczowe. One nam odpowiedzą, co się może wydarzyć w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. I jak widzimy tutaj, z każdym kolejnym e, miesiącem rosną oczekiwania, że szczyt cyklu podwyżek stóp procentowych się zbliża, a końcówka dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i początek dwa tysiące dwudziestego czwartego przyniosą już nam spadki stóp procentowych. I to jest temat, który jest teraz przez rynek amerykańskiego dolara i amerykańskich aktywów i w ogóle później przez ca-, rynki światego, całego świata rozgrywany i w tym wypadku Widzimy, że implikowana stopa procentowa po tych wszystkich informacjach dla Stanów Zjednoczonych nie jest w stanie wrócić nad poziom cztery przecinek dziewięćdziesiąt, czyli to moim zdaniem jest sygnał, że, e, aż tak bardzo jastrzębiego wydźwięku tych wszystkich informacji dla amerykańskiego dolara nie ma. Implikowana stopa procentowa nie jest w stanie wrócić nad poziom pięciu procent, dlatego też rosną szanse, że byliśmy, e, teraz dwa dni temu świadkami ostatniej podwyżki stóp procentowych w całym cyklu podwyżek stóp, e, procentowych. Tożsamy wykres dla rynku pieniężnego, dla Stan-, dla Europy pokazuje nam zupełnie coś odwrotnego. Tutaj implikowana stopa procentowa poszła w górę i przekroczyliśmy już trzy procent i wygląda na to, że szczyt cyklu, po-, cyklu podwyżek stóp procentowych zostanie osiągnięty mniej więcej we wrześniu. Yy, I rosną szanse na to, że te stopy procentowe sięgną nawet poziomu trzy przecinek dwadzieścia pięć procent, a trzy procent jest już wyceniany nawet w maju, dlatego też przed nami dalsze podwyżki stóp procentowych. I pierwszy wniosek jest taki, że rosną oczekiwania na to, że jesteśmy bardzo blisko szczytu cyklu podwyżek stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych i że stopy procentowe w Stanach będą spadać w przyszłym roku, a dla Europy, że będą dalej rosnąć i że będą utrzymywać się na podwyższonym poziomie. Wniosek jest taki, że rośnie atrakcyjność, e, europejskiej waluty, spada atrakcyjność amerykańskiej waluty i to jest jeden z tych wniosków, który był wczoraj po, we wpisie popołudniowym dotyczącym perspektyw dla amerykańskiego dolara i dla euro-dolara jako tego, tej najważniejszej pary, e, walutowej. Na następnym wykresie i, e, już konkretnie zaczynamy odpowiadać sobie na pytanie, e, gdzie idziemy, czyli rynki światowe na rozstajach. I ja przypominam teraz te wykresy ze względu na to, że bardzo wiele najważniejszych rynków finansowych na świecie, aktywów jest, e, w momencie, w-, gdzie na wykresach konsoliduje się albo dotyka, albo testuje średnią dwustusesyjną, czyli średnią długoterminową. Dla inwestorów ma to bardzo duże znaczenie. Można wierzyć analizie technicznej albo też nie. Natomiast, yy, przeważająca część inwestorów wierzy w te wskazania płynące z wykresów długoterminowych, więc każde przełamanie tego, tych poziomów, czyli tej średniej dwustusesyjnej, ma duże znaczenie w określaniu, jakie jest prawdopodobieństwo długoterminowych trendów tutaj na rynkach finansowych. I pierwszy wykres pokazuje zachowanie amerykańskiego dolara, który się konsoliduje właśnie i walczy cały czas o tą średnią dwustusesyjną. I oczywiście E, odpowiedź, gdzie idziemy, czyli rynki światowe na rozstajach, moim zdaniem należy rozpocząć od amerykańskiego dolara, ponieważ od jego siły albo słabości będzie zależało bardzo wiele, zwłaszcza na rynkach rozwijających się i na wszystkich innych rynkach poza Stanami Zjednoczonymi, ponieważ osłabienie amerykańskiego dolara będzie sprzyjało temu, żeby kapitał z Wall Street szukał stopy zwrotu poza Stanami Zjednoczonymi. No i oczywiście takie rynki jak warszawski parkiet może być jego, tego głównym beneficjentem i to już obserwujemy od października. I teraz jest e, rynek na rozstajach, ponieważ musi sobie odpowiedzieć na amerykańskim dolarze, czy będzie kontynuacja tej tendencji, która była obserwowana od października. Jeżeli tak się stanie, to oczywiście odwrócimy długoterminowy trend na amerykańskim dolarze i na wszystkich innych aktywach i rynkach powiązanych z amerykańską walutą. Warto być tego świadomym. A jeżeli dodamy do tego, że z tożsamą średnią kroczącą dwustosesyjną walczy indeks Standard and Poor's i widzimy, że ostatnie dni przynoszą nam następne odbicie, to wniosek jest taki, że wygląda na to, że podaż będzie jednak miała sukces i że końcówka roku nie przyniesie nam wzrostów, a raczej spadki. Wczorajszy spadek i zamknięcie nawet poniżej poziomu trzy tysiące dziewięćset punktów jest wielkim ostrzeżeniem przed tym, że końcówka roku może nie być atrakcyjna dla byków na ryzyku, ale oczywiście wszystko jest w grze i ja bym jeszcze ostatecznie nie przekreślał popytu na ryzyko. Natomiast zachowanie rynku ewidentnie przechyla szanse i prawdopodobieństwo obecnie na korzyść podaży, czyli niedźwiedzi. I pamiętamy, że giełda papierów wartościowych dyskontuje wydarzenia gospodarcze, gospodarcze za sześć do dziewięciu miesięcy w przód, czyli mniej więcej w lato dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jeżeli giełda papierów wartościowych pójdzie w górę, będzie to oznaczało i przebije średnią dwustosesyjną, będzie to oznaczało, że dyskontujemy miękkie lądowanie światowej i amerykańskiej gospodarki, natomiast każde odbicie w dół będzie oznaczało, że jednak giełda będzie dyskontować i dyskontuje recesję, bardziej twarde lądowanie amerykańskiej i światowej gospodarki. No i oczywiście na naszych oczach ta batalia się rozstrzygnie. Kolejny rynek, na który warto zwrócić uwagę, który jest na średniej dwustosesyjnej, to jest rynek miedzi. To jest główny rynek surowcowy poświęcony globalnemu popytowi albo podaży na ryzyko. I wygląda na to, że z technicznego punktu widzenia nie udało się wrócić nad linię szyi dwuletniej formacji szczytowej, a odbicie od średniej dwustosesyjnej zachęca do nawrotu do tendencji spadkowej, co by jeszcze bardziej zwiększało scenariusz, prawdopodobieństwo scenariuszy spadkowych na giełdach papierów wartościowych. Dlatego też rynek miedzi wysyła negatywne sygnały. Ze średnią dwustosesyjną walczy także australijska waluta, walczy także funt brytyjski, co jest bardzo istotne, że w, w ostatnim czasie widzimy ujemną korelację między zachowaniem amerykańskiego dolara a funta brytyjskiego. Ta rozbieżność stała się, staje się faktem i widać ją po prostu jak na dłoni. No i oczywiście na średniej dwustusesyjnej są także rynki rozwijające się. Indeks giełdowy w Chinach moim zdaniem jest kluczowy, najważniejszy. Walczy o to, żeby wykonać sygnały względem średniej dwustusesyjnej. Mamy także test tej średniej kroczącej na polskich obligacjach i oczywiście na indeksie W I G dwadzieścia, co także bardzo dobitnie widać na tym wykresie. Czyli połączenie zachowania amerykańskiego dolara i rynków rozwijających się jednoznacznie wskazuje, że rynki są także tutaj na rozstajach i, i to, co się wydarzy na amerykańskim dolarze, zadecyduje o losach koniunktury na giełdzie w Chinach, na giełdzie w Polsce, na polskich obligacjach. Prawdopodobnie będziemy świadkami tego na wszystkich innych y, tych rynkach związanych z ryzykiem, czyli na surowcach. I oczywiście w sytuacji, kiedy amerykański dolar jednak wybierze tendencję do osłabienia, to bardzo silnie powinien zyskiwać złoto, o czym będzie w kolejnej części tego materiału. No i to jest coś, na co należy zwracać uwagę, ponieważ no, od losów amerykańskiego dolara w okolicach średniej dwustusesyjnej zależą losy, że tak powiem, giełd na całym świecie i oczywiście zachowanie giełdy papierów wartościowych na Wall Street zaczyna przechylać szanse na korzyść niedźwiedzi w krótkim, być może w średnim, być może nawet w długim terminie. Dlatego też obserwujmy bardzo bacznie, co się będzie wkrótce działo i gdzie idziemy, ponieważ rynki światowe są na rozstajach. Kolejna ciekawostka, która jest do obserwacji w ostatnich godzinach, płynie z rynku obligacji. Amerykańskie obligacje są cały czas kupowane, widzimy tutaj rentowność raczej ma ochotę na dalsze spadki, a niemieckie papiery idą w górę i to jeszcze bardziej wzmacnia tezę o tym, że rynek oczekuje w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, że stopy procentowe w strefie euro będą szły dalej do góry, a amerykańskie mają perspektywę do spadków w końcówce dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I mając także na uwadze wielkie powiązanie między e, rynkiem walutowym a obligacjami, można stwierdzić, że to właśnie ta rozbieżność między amerykańskimi a niemieckimi obligacjami będzie pomagać euro-dolarowi do tego, żeby ruszyć dalej w górę, ponieważ jak obserwujemy, nie ma na razie siły do tego, żeby zbić kurs euro-dolara poniżej poziomu jeden przecinek zero sześć, a to naprawdę jest silna zachęta do tego, żeby wierzyć w kontynuację tendencji wzrostowej. A sam indeks dolara wiemy, że jest na średniej dwustusesyjnej, dlatego Najbliższe dni będą arcyciekawe i będą decydować o losach bardzo wielu rynków, więc patrzmy bardzo bacznie, co się wydarzy na euro-dolarze i czy czasem amerykański dolar nie jest kupowany, czyli czy euro-dolar nie wraca poniżej poziomu jeden przecinek zero sześć, ponieważ każdy, zako-, każdy spadek poniżej, a zwłaszcza zakończenie tygodnia poniżej poziomu jeden przecinek zero sześć będzie oznaczało, że rośnie prawdopodobieństwo mocnej fali umocnienia amerykańskiej waluty z konsekwencjami dla całego świata. Dlatego też dzisiaj jeden przecinek zero sześć to jest kluczowy poziom do obserwacji tego, co się wydarzy na praktycznie wszystkich innych rynkach na całym świecie. Widzimy pierwsze oznaki, że rynek ma ochotę na wzrosty na parze dolar do jena, ale to zachowanie obligacji amerykańskiego dolara może, em, zakłócić ten scenariusz. Na chwilę obecną pokonana została tak najszybsza miesięczna linia trendu spadkowego, natomiast opór w okolicach sto trzydzieści siedem pięćdziesiąt cały czas się broni, jeszcze, więc jeszcze podaż kupujący jena nie powiedzieli ostatniego słowa. Na rynku złota także obserwujmy zachowanie tego, co się wydarzy, ponieważ kształt świecy tygodniowej ceny złota będzie miał duże znaczenie w krótkim terminie oczywiście i powinien ustawić końcówkę tego roku. Natomiast to, że oddaliliśmy się od poziomu tysiąc osiemset dolarów, zachęca do tych raczej negatywnych scenariuszy niż pozytywnych w końcówce tego roku. Nie udaje się także przejść poziomu siedemdziesięciu siedmiu dolarów na ropie naftowej. No i tutaj ropa naftowa także będzie musiała podjąć decyzję, co dalej, ale sytuacja techniczna raczej faworyzuje scenariusze prospadkowe, zwłaszcza jeżeli giełdy papierów wartościowych zaczęłyby dyskontować scenariusz mm, gry na recesję, wtedy spadki ceny ropy naftowej powinny być jeszcze pogłębione. No i oczywiście, jeżeli Bitcoin przebije wsparcia w rejonie siedemnastu tysięcy dolarów, czyli wyjdzie dołem z miesięcznego kanału wzrostowego, to także sygnały płynące z tej najbardziej popularnej kryptowaluty będą sprzyjały spadkom indeksów giełdowych. Na razie się to nie udało, dlatego też moim zdaniem nie wolno przekreślać jeszcze byków na indeksach giełdowych na Wall Street. No i oczywiście teraz polskie aktywa. Euro-dolar zdradza tendencję do kontynuacji wzrostu, więc umocnienie złotego cały czas jest scenariuszem bazowym. W końcówce tego roku widzimy zanikanie zmienności i e, wniosek jest taki, że bez e, ruchu na euro-dolarze nic się tutaj na złotym wielkiego nie wydarzy. Natomiast główna presja na aprecjację płynie oczywiście na, na parę dolar do złotego, a utrzymanie poniżej poziomu cztery przecinek czterdzieści zwiększa bardzo radykalnie prawdopodobieństwo ataku na wsparcie cztery przecinek trzydzieści i to jest moim zdaniem scenariusz bazowy w końcówce tego roku, ale wszystko zależy oczywiście od zachowania amerykańskiego dola-, dolara, więc patrzmy na dolar indeks i patrzmy także na zachowanie samego euro-dolara. Z danych makroekonomicznych dzisiaj poznamy dla Polski inflację core za listopad. Mamy, e, obserwować wzrosty, dlatego ka-, każde zachowanie inflacji, e, pokazujące, że ona nie sięga pro-, prognoz, zwłaszcza jeżeli będą on, te dane niższe niż zakładały prognozy, będą moim zdaniem przez rynek odczytane bardzo pozytywnie, a dla świata liczyć się będą różnice we wstępnym grudniowym odczycie wskaźników P M I. Czy wskaźniki P M I dla Stanów Zjednoczonych będą lepsze, czy też dla Europy? I to może być jeden z tych czynników, który po wygaśnięciu grudniowych instrumentów pochodnych będzie po-, pozycjonował rynki finansowe w ostatnich godzinach handlu w tym tygodniu, więc bądźmy, e, bardzo czujni, zapowiada się fascynująca, kolejna ciekawa sesja. Patrzmy na amerykańskiego dolara, na rynki ryzyka, ponieważ no, one teraz wybierają, co się wydarzy w końcówce tego roku. Być może ustawią nam początek dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i oczywiście dyskontują to, czy będziemy świadkami dyskontowania miękkiego lądowania amerykańskiej i światowej gospodarki, czy też twardego, e, dyskontowania, e, twardego scenariusza, czyli recesji mocnej, dłuższego spowolnienia gospodarczego amerykańskiej i światowej gospodarki. Dlatego też, gdzie idziemy, rynki światowe na rozstajach, obserwujmy te główne instrumenty amerykańskiego dolara i giełdę i wtedy będziemy wiedzieć zdecydowanie więcej. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. A tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel w edycji grudniowej, zachęcam do wysłania specjalnej wiadomości, adres e-mail poniżej, a będziecie otrzymywać wiadomość z informacjami, jak modyfikuję mój portfel w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej następnego dnia na indeksach giełdowych, na Forexie, na surowcach, na obligacjach, a nawet na Bitcoinie. Życzę dzisiaj stopy zwrotu i pięknego dnia i widzimy się i słyszymy dzisiaj po południu. Pozdrawiam.